Zostań rodziną zastępczą. Pod takim hasłem odbył się festyn zorganizowany przez Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie. Okazja była szczególna.
Uważamy, że z największej, najlepszej okazji, czyli z dnia naszego takiego rodzicielstwa zastępczego. Zabawy, gry, w głównej mierze dla dzieciaków, żeby się wybawiły, wyhasały, ale też żeby wzmocnić rodziców zastępczych, żeby z nimi porozmawiać, jest ku temu okazja. No i najważniejsze, żeby zachęcić wszystkich, którzy będą mieli możliwość spotkania się z tego rodzaju inicjatywą, żeby spróbowali również stać się rodziną zastępczą.
No właśnie, to jest chyba duży problem w dzisiejszych czasach.
Ku naszemu zaskoczeniu bardzo duży, nawet nie duży, tylko bardzo duży. My jako pracownicy, jako służba działająca w tym zakresie, częstokroć po godzinach pracy prosimy, szukamy, dzwonimy, właściwie w całą Polskę tutaj maile wysyłamy, ale się okazuje, że te same maile idą w naszym kierunku z tym samym pytaniem, czy macie miejsca w rodzinach zastępczych? Odpowiadamy podobnie jak nam się odpowiada, nie, nie mamy. Z jakiegoś nieznanego nam jeszcze powodu nie ma rodzin chętnych do bycia rodziną zastępczą. Jest to zapewne na pewno trudna praca, odpowiedzialność za dzieci z dość dużym plecakiem złych częstokroć doświadczeń. To dziecko jest zwyczajnym dzieckiem, ale niezwyczajny jest plecak, który dźwigają z poprzedniego kawałka swojego życia. Stąd może trudność w zdobyciu kolejnej rodziny zastępczej.
Podczas festynu zapytaliśmy przedstawicielkę rodziny zastępczej, czy to jest łatwe podjąć się takiego wyzwania.
Na pewno nie jest rzeczą łatwą. Są to dzieci, których się nie zna, trzeba te dzieci poznać. Trzeba im bardzo dużo czasu poświęcić, żeby się ich nauczyć. Każde dziecko jest inne. Trzeba im dać dużo miłości, żeby wiedziały, że nie są zabrane tylko tak sobie, że ktoś miał takie, tak sobie chciał, tylko że w tej rodzinie są i są członkami danej rodziny.
Jak długo u pani dojrzewała ta decyzja o tym, żeby zostać tą rodziną zastępczą?
Jak już mówiłam, jestem rodziną zastępczą moich wnuczek. Przez 3 lata o te dziewczynki walczyłam, więc 3 lata było wziąć, nie wziąć. To też nie jest takie proste.
Przez 3 lata dojrzewaliśmy do tego, czy będziemy w stanie z tymi dziewczynkami być i czy damy im tyle miłości, ile będą potrzebowały.
W jaki sposób by pani zachęciła osoby, które mogłyby być może się zdecydować, bo wiemy, że brakuje chętnych jako do rodzin zastępczych?
To znaczy na pewno dzieci, które się ma w rodzinie zastępczej, są może trudnymi dziećmi, bo trzeba się ich nauczyć, jak mówiłam, ale dają bardzo dużo miłości, dużo ciepła.
Uczestników festynu odwiedził starosta powiatu gnieźnieńskiego.
Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie zajmuje się dziećmi, które wymagają specjalnej opieki. Są to tak zwane też często rodziny zastępcze, które tak naprawdę spełniają rolę tych rodziców, których po prostu nie ma. Ta organizacja prowadzi różnego rodzaju wydarzenia, tak jak dzisiaj piknik rodzinny. Myślę, że szczególnie tym dzieciom jest to bardzo mocno potrzebne. To jest jedna z naszych ról. Obok domu dziecka to właśnie rodziny zastępcze wypełniają tą lukę, która jednak powstaje w wielu rodzinach.
Dla uczestników wielu konkursów organizatorzy przygotowali liczne nagrody.